Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto, czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych, przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej, objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Spróbujmy zobaczyć ten fragment Ewangelii niejako od końca, od skutków, od tego, co się stało w Kanie Galilejskiej, jakie były owoce przyjścia tam Pana Jezusa z uczniami, pobytu Jego Matki. Tak jak słyszeliśmy, Jezus objawił swoją chwałę. Uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Na stoły weselne powróciło wino, radość i wesele. Objawiło się wstawiennictwo Matki Przenajświętszej, którą tutaj w tym kościele bardzo mocno czcimy. Wiadomo, Matka Boża, Królowa Polski z Jasnej Góry. Ale też, co ciekawe, Jezus objawił się jako oblubieniec, bo zadaniem oblubieńca, Pana Młodego, było dostarczenie wina na wesele.
I tak jakby ten Jezus stanął na miejscu tego oblubieńca, nie w odniesieniu do tych nowożeńców, ale w odniesieniu do całej wspólnoty, do całej wspólnoty Kościoła. I to są te owoce, to jest to, co stało się w Kanie Galilejskiej w czasie tego pierwszego cudu, który dokonał Pan Jezus. Tak jak mówiłem, objawiając swoją chwałę. I teraz mając świadomości te owoce, wróćmy do początku, żeby zobaczyć, w jaki sposób Pan Jezus realizuje to wszystko, co zamierzył. I tutaj posłużymy się naszym drugim patronem, świętym Wincentym Pallottim. I dziękuję księdzu proboszczowi, że już trochę o nim opowiedział, bo ja się tak zastanawiałem, jak ja mam Pallotynom i siostrom Pallotynkom mówić o Pallottim, albo wspólnocie, która jest pod wezwaniem, mówić o ich patronie, skoro wy to z mlekiem matki wyssaliście niemalże. Także już trochę wiemy o tym Wincentym Pallottim jako, jak to ładnie zostało powiedziane, apostole Rzymu. Dlatego ja myślę, że mogę sobie pozwolić, żeby wyciągnąć jedno zdanie, które on powiedział i na tym zdaniu oprzeć rozważanie tej dzisiejszej Ewangelii. Mianowicie Wincenty Pallotti stwierdził, mówiąc do człowieka, który pytał go, jak osiągnąć jeszcze większą doskonałość, mówił, kiedy chcesz osiągnąć większą doskonałość, to gdy robisz znak krzyża, staraj się go dobrze robić i staraj się uwewnętrznić to, co on wyraża. A wyraża mianowicie to, że ja sam nic nie mogę, w Bogu mogę wszystko, wszystko czynię z miłości Boga, Bogu chwała, a mi nędza. Amen. I te cztery wezwania, które jakoś tak bardzo pokazują naszą drogę do Pana Boga i to takie obumieranie dla samego siebie, bo tak naprawdę ta nędza, o której była mowa na końcu, to jest to, żeby nie stać na pierwszym miejscu, ale pozwolić Panu Bogu na tym pierwszym miejscu stanąć i to pierwsze miejsce w moim życiu zająć. To jest istota naszego wzrastania. I zacznijmy od tego pierwszego wezwania. Ja sam nic nie mogę. Stągwie są puste, dzbany są puste, nie ma wina. Nic rzeczywiście już się nie da zrobić, bo po prostu tego wina zabrakło w Kanie Galilejskiej. Ono się skończyło. Fizycznie, tak bardzo dosłownie. Nie wiadomo, kto pierwszy zobaczył, w każdym razie fakt jest taki, że wina nie ma. I to jest taki stan człowieka, który staje przed Panem Bogiem i dopóki nie uzna, że rzeczywiście dzbany są puste, to nic się nie stanie. I tutaj bardzo często w tym momencie, kiedy człowiek już widzi to, że te dzbany są puste, to nie chce do tego dopuścić, do takiej myśli nawet nie chce dojść, bo no jak to? Ja przecież jestem taki wspaniały, tyle sobie już razy radziłem.
I zaczyna się kluczenie, zaczyna się kombinowanie od tej strony, od tamtej. Zaczyna się zaklinanie rzeczywistości. Ostatnio miałem takie spotkanie z członkami A A, Anonimowych Alkoholików. No, jesteśmy przy winie, to mogę o tym wspomnieć. I no, taka podstawowa zasada, podstawowa rzecz też, o której mówił jeden terapeuta. Dopóki kluczę, dopóki mówię, że nie mam problemu, wszystko jest idealnie, to mały wypadek przy pracy. I dopóki nie powiem tak, mam problem, jestem alkoholikiem, to nic się nie zacznie. To mogę tak latami i wydawać by się mogło, że to wino jest, ale go nie ma, bo już je wypiłem. I to jest problem, który staje przed człowiekiem, który zawarty jest w tym pierwszym stwierdzeniu. Ja sam nic nie mogę. Dopóki tego nie uznam, to nie zrobię kroku do przodu. Bo Pan Bóg nie dlatego chce mi pokazać, że ja sam nic nie mogę, żeby mnie poniżyć, ale żeby mnie ukierunkować na tego, który wszystko mogę i w którym wszystko mogę ja. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia przecież. I to jest drugi krok, który odkrywam w tej modlitwie do Pana Boga zawartej w każdym znaku krzyża. Ja sam nic nie mogę. Tak, Panie Jezu, rzeczywiście sam nic nie mogę. Jestem jak dziecko, które nie potrafi o siebie zadbać, ale w Tobie mogę wszystko, w Bogu mogę wszystko. I tu widzimy dalszy ciąg tej historii, kiedy nagle zaczyna zmieniać się optyka, bo Pan Bóg bierze sprawy w swoje ręce. I to jest cud, który Pan Bóg dokonuje. I tu nie chodzi tylko o ten cud w Kanie Galilejskiej, bo to nie cuda nas zbawiają. Owszem, cuda są przyjemne, miłe, ale przecież nikt z tych, którzy byli uzdrowieni, którzy poza Marią Magdaleną zostali pozbawieni złego ducha, którzy doświadczali cudów, nie stanął pod krzyżem Pana Jezusa. Tylko Maria, siostra Marii, Maria Magdalena, wspomniana już i umiłowany uczeń. Ale ci wszyscy, którzy doznali cudów, jakoś tak nie stanęli pod tym krzyżem. To nie sprawiło, że oni mieli taką wiarę w Chrystusa, że poszli za Nim aż na krzyż. Zresztą co więcej, kiedy patrzymy na Kafarnaum, czyli na miejscowość, w której Pan Jezus zamieszkał wtedy, kiedy już jako dorosły głosił Ewangelię, to widzimy dramat tego miasta, bo oni cuda przyjmowali, korzystali z tych cudów. Tam pewnie w Kafarnaum to lekarze, pielęgniarki czy aptekarze nie mieliby zbyt wiele do roboty w tamtym czasie, bo wszyscy szli do Pana Jezusa. Ale kiedy Pan Jezus chciał ich pociągnąć dalej, kiedy chciał im pokazać coś więcej, że przecież On jest Synem Bożym, to gdy zaczął mówić o chlebie eucharystycznym nad brzegiem jeziora w synagodze w Kafarnaum, to powiedzieli: trudna jest ta mowa, któż jej słuchać może.
A zatem tu nie chodzi o cud, ale tu chodzi o coś więcej. W Bogu mogę wszystko. Dlaczego? Dlatego, że Bóg mnie umiłował. To nie jest tak, że On się lituje nade mną, no dobrze, jak już tyle prosisz, to dam ci to, co chcesz. Ale dlatego, że On mnie umiłował i ta miłość staje się człowiekiem po to, żeby ze mnie na nowo uczynić dziecko Boże. I to jest ten największy cud. Kiedy Jemu podam rękę, to będzie się dział cud przemiany mojego serca i rzeczywiście wszystko będę mógł w tym, który mnie umacnia. Takim doświadczeniem naszym kapłańskim jest to, że przecież my w czasie Eucharystii sprowadzamy Chrystusa na ołtarz. To jest niesamowite, że przyzywając Ducha Świętego, że wymawiając formułę sakramentalną, na tym ołtarzu za chwilę pod postacią chleba i wina będzie obecny sam Jezus Chrystus. Nie dlatego, że jesteśmy tacy wspaniali, bo nie jesteśmy, ale dlatego, że Bóg tak chciał, że Bóg tak działa, że Jezus zapowiedział, że nas nie opuści i zostanie z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. I teraz to przyjęcie tego, co nazywamy wiarą, jest gwarancją tego, że ja w tym życiu się nie pogubię i że będę miał oczy otwarte na te cuda, których Pan Bóg dokonuje, na Jego obecność. A wiemy, że trudno jest mieć te oczy otwarte, szczególnie w takich trudnych momentach życia, kiedy doświadczamy choroby, trudności, kiedy ktoś bliski odchodzi. Wtedy jest nam bardzo potrzebna ta świadomość, że w Bogu wszystko mogę, że Bóg mi towarzyszy. Bo to, co wspominamy tu chociażby przez ten wystrój bożonarodzeniowy, a co nazywamy Emanuelem, to nie tylko fakt w historii, ale rzeczywiście Emanuel, Bóg jest z nami. Jak to mówi prolog Ewangelii Świętego Jana, a Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Idźmy dalej, bo można by się na tym zatrzymać. No, sam nic nie mogę, w Bogu wszystko mogę, to usiądę i będę czekał. No nie. Po to Pan Jezus daje nam ręce, po to daje nam nogi, po to daje nam inne zdolności, talenty, powołania, żebyśmy przemieniali tą rzeczywistość, zaczynając od samych siebie. I teraz gwarantem tego, że dobrze przemienimy tą rzeczywistość i nie zmarnujemy swojego życia, jest to trzecie słowo. Wszystko czynić z miłości do Pana Boga. Odkrywać tą miłość i tą miłością się dzielić. I powiedziałem, zaczynając od samych siebie, bardzo proste rzeczy, które Pan Bóg nam daje, które możemy uczynić wtedy, kiedy miłujemy Go całym sercem. Żeby uświadomić nam te proste rzeczy, to powiem taką historyjkę, jedną z moich ulubionych, o pewnym ośle, który wpadł na podwórzu do studni. Na szczęście ta studnia była już nieużywana, a właściwie na nieszczęście, bo była bardzo głęboka, była wyschła, trochę się poobijał, wpadł do tej studni, ale nic sobie więcej nie zrobił. No i zaczął przywoływać swojego Pana.
Tak jak to osły robią, nie wiem, no, nie będę tutaj próbował. W każdym razie tak przywoływał, że ten pan usłyszał i przyszedł. No i tak się głowi, co tu zrobić? Nie dam rady go wyciągnąć, bo studnia jest za głęboka, nie będę ryzykował, że sam w niej zostanę. No i podjął taką bardzo złą decyzję, skoro ten osioł już i tak tam jest i tam pożytku z niego za dużego nie ma, tylko chodzi i przeszkadza, a studnia, no niestety grozi to, że ktoś inny jeszcze wpadnie, to najlepiej zasypie jedno i drugie i będzie z głowy. I przywołał sąsiada i zaczynają sypać ten piasek łopatami do tej studni. No i osioł na początku nie wiedział, co się dzieje, ale kiedy domyślił się, osły też są domyślne, że coś nie bardzo dobrego się dzieje, to w tym momencie zaczął panikować i zaczął po prostu potrząsać głową, kopytami, wszystkim, co miał. I dzięki Bogu, bo potrząsając tym wszystkim, co miał, to ten piach, który spadał na niego, spadał na ziemię i ten osioł coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. I wielkie zdziwienie tego niedobrego gospodarza, gdy zobaczył, jak tu ze studni pysk osła wystaje i wyszedł na wolność i został uwolniony. I to jest taki obraz dla mnie osobiście, nie wiem jak dla was, ale to jest taki obraz właśnie tych różnych trudnych sytuacji, które na mnie przychodzą. Czasem człowiek może powiedzieć, no dosyć, już nie dam rady. Ale z miłości do Pana Boga, działając tak jak potrafię, na swoją własną miarę, jestem w stanie nawet to zło obrócić w dobro i przemienić tą rzeczywistość. I to jest chyba ta zachęta do działania. Zachęta, która w tej Ewangelii została wyrażona poprzez postawę sług. Pan Jezus mówi, napełnijcie stągwie wodą. To nie było normalne, bo to były stągwie, tak jak mówi święty Jan, przeznaczone do żydowskich oczyszczeń, do tych oczyszczeń rytualnych, tak? To, to były oczyszczenia rytualne, należało ręce obmyć, czy inne formy różnych pobożnościowych y, uczynków uczynić wtedy, kiedy przychodziło się do domu. No ale to nie było coś, no, z czego się piło. Natomiast Pan Jezus powiedział, napełnijcie stągwie wodą. Oni musieli tą wodę przynieść ze studni i rzeczywiście napełnili aż po brzegi. Oni się zmęczyli, oni nanosili się tej wody, bo skoro mamy dwie lub trzy miary, to tak licząc ostrożnie, można powiedzieć, że to jest gdzieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt litrów. Razy sześć to można sobie policzyć. Także trochę musieli się namęczyć, a jednak wnieśli to, co po prostu ich z miłości do słowa, które zostało wypowiedziane. Pewnie za wstawiennictwem Matki Przenajświętszej, bo to ona powiedziała, uczyńcie wszystko, cokolwiek Jezus wam powie. I to jest ten trzeci krok. Wszystko z miłości do Pana Boga. I wtedy stanie się to, co na końcu powiedział Wincent, Bogu chwała. Jezus objawił swoją chwałę. My patrzymy tutaj jako na cud, patrzymy jako na y, owoc tego, że owocem była wiara apostołów, tych pięciu, których powołał do tej pory, o czym czytamy w pierwszym rozdziale Ewangelii Świętego Jana, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, Bóg objawił swoją chwałę.
W czasie mszy świętej jest też taki obrzęd, kiedy właściwie podkreślamy całą modlitwę eucharystyczną, tą najważniejszą w Eucharystii, i podkreślamy ją poprzez doksologię. Wszystko prowadzi do chwały Bożej, aby Bóg był we wszystkim uwielbiony. To też słowa świętego Wincentego. Ta doksologia to słowa wypowiadane przez kapłana, przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała. Po grecku chwała to doksa, stąd nazwa tej modlitwy i my odpowiadamy amen albo odśpiewujemy amen. Czasem nawet potrójnie, to jest najbardziej uroczyste amen w czasie całej Eucharystii, bo do tego wszystko prowadzi, żeby Bóg był uwielbiony. I wtedy, kiedy Bóg jest uwielbiony, ja patrzę na chwałę Bożą, to trochę tak jak w wypadku tych pasterzy z Betlejem, kiedy aniołowie zwiastowali im chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania, to oni padli na kolana, bo sobie nagle zdali sprawę, kim oni są i jak wielkiego doznają wyróżnienia, że oto sam Pan poprzez swoich posłanników pofatygował się na to betlejemskie pastwisko, żeby ich zaprosić do spotkania z Emanuelem. Tyle lat wyglądany. To są słowa kolędy, które wyśpiewujemy, które uświadamiają nam, że nie każdy dożył tego momentu spotkania ze Zbawicielem, z Mesjaszem, który był oczekiwany. I to jest ta świadomość. Bogu chwała, a mi wzgarda, bo wszystko, co mam, mam dzięki Panu Bogu. I jeżeli będę się wywyższał, to nigdy nie zobaczę tego, kim jestem, nigdy nie stanę przed Bogiem we właściwej postawie i nigdy nie skorzystam z Jego łaski, bo ja będzie na pierwszym miejscu. Niech Pan Bóg będzie na pierwszym miejscu, bo mogę w Nim wszystko i wtedy wszystko inaczej będzie wyglądało, a moje życie będzie na chwałę Panu Bogu i ku pożytkowi drugiego człowieka. Amen.